Bęben, witam, witam, widzowie fani. To jest skierowane do Azbesta. Yy, od tego zacząć, że nie kryj się jakimś kolegą, że mam naszym masą być w parku śledzia. Tylko ty osobiście masz przyjechać dzisiaj. Czas masz do dwudziestej, mnie to nie interesuje. Co, już cykorka dostajesz? Azbest? Bo mi się wydaje, że cykorka dostajesz i próbujesz się wykręcić. Zauważyłem. Azbest, masz dzisiaj czas do dwudziestej, żebyś się przyjechał, wyjaśnimy, a nie podsyłać kolegów. W parku śledzia to sobie siedź w parku śledzia. Zapraszam do nas, wyjaśnimy to w cztery oczy, z widzami też wyjaśnimy, jak masz ale do mnie. Ja nie będę latał, bo tobie się chce do parku śledzia, żebym ja tego. Masz osobiście się dzisiaj wstawić, nie stawić się o dwudziestej, puszczą to, że cykorka masz, że się wystarczyłeś, że kryjesz swoim kolegom, że niby on będzie w parku śledzia o godzinie osiemnastej. Mnie to rybka. A dwa, ja na noc idę do roboty na dwudziestą drugą, mnie to wali. Jak masz cykorka, to jesteś tchórzem. Nie jesteś człowiekiem, który ma swój honor. Tego typu. Bam, bam.